To jest bardzo potężne narzędzie dla programistów. Zamiast programować Context 7 to jest po prostu dostęp do najnowszej dokumentacji. Nie, że sztuczna inteligencja pisze kod z głowy, który może być już nieaktualny o parę miesięcy, tylko dla danej architektury, dla danego języka, dla danego frameworka sprawdza, co tu i teraz jest najnowszymi danymi i na bazie tego pisze. Bo kod, programowanie się rozwija, cały czas dochodzą nowe wersje, nowe aktualizacje, nowe naprawienia bugów, błędów w sensie i to się rozwija bardzo szybko. Dlatego jeżeli na przykład sztuczna inteligencja jest trenowana na pół roku wstecz, a programowanie rozwija się przez te pół roku, to to jest oczywiste, że będzie w plecy. Dlatego Context 7 warto korzystać. I przykładowo, gdybym chciał chociażby sprawdź najnowszą dokumentację Context 7 a propos pisania e-booków i wymień mi najważniejsze rzeczy.